Takie szybkie pytanko do Was. W zasadzie to takie upewnienie, bo tu spawałem migomatem i normalnie spawał, aż w końcu przestał. I myślałem, nie wiem, może się zagrzał, ale efekt mamy taki o, mamy 400 V na czwórkę, czyli tam parę amper powinno być. A ono w ogóle nie ma tutaj prądu na topienie. I takie pytanie, czy może ktoś tak na 230 jest tak samo. O. I takie pytanie, może ktoś miał podobne objawy w takim bezterku. Tu w ogóle kiedyś takie coś było i wyszło, że to jest winne to. I że właśnie winny był jakby ten mostek prostowniczy. Wiadomo, zanim się zacznie grzebać, to najlepiej prąd odłączyć, żeby nas nic nie kopnęło. Ale o, ten mostek prostowniczy kiedyś wymieniłem i wtedy on normalnie zaczął działać. Ale nie wiem, może jest jakiś sposób na sprawdzenie tego. Jakby ktoś się orientował, to mógłby napisać w komentarzu może, bo tam co nie wiem, jakby takie diody chyba w środku. O, takie o. Czy to idzie jakoś sprawdzić, czy ten, bo miernik mam nawet taki w miarę dosyć możliwy. Taki o, mam mierniczek, nie wiem, czy to wyszło takim sprawdzić. Czy to nie wiem, czy to w jedną stronę, czy jakąś rezystancję one muszą mieć te diody, żeby to po prostu sprawdzić, co tu się stało. Ale nie, wydaje mi się, że to chyba znowu jest to samo, bo wszystkie przewody są ok. Nic tutaj nie wygląda, żeby było pourywane. I on spawał i nie, żeby się w łusce zakleiło, bo słyszałem, że to się psuje od tego, jak się właśnie łuska zaklei. A tu o, jest tak jak było, nic nie czyściłem i na pewno nic się nie zakleiło z łuską. Tego mówię, jakby ktoś wiedział, czy to jak to sprawdzić, albo jakieś inne tutaj no, przypuszczenia, co mogło pójść nie tak, no to byłbym wdzięczny za odpowiedź.